Dzień dobry, mam na imię Szymon, jestem dietetykiem i jak ktoś takie głupoty w internecie. Kawa wypłukuje magnez. Ocet jabłkowy zakwasza żołądek. Mleko UHT jest bezwartościowe. Owoce i warzywa w tych czasach nie mają witamin. Sól himalajska jest zdrowsza od zwykłej. Okej, a więc zapnijcie pasy, bo za chwilkę się przejedziemy i to tak po bandzie. Oczywiście to wszystko, co będę mówić, to nie będą dowody anegdotyczne, tylko wszystko macie podlinkowane w opisie tego filmu, wszystkie badania, którymi się opieram. Przed hejtowaniem zapoznajcie się z opisem ulotki dołączonej na opakowaniu, gdyż każdy hejt niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. No, możemy zaczynać. Lecimy z pierwszym tym mitem. Kawa wypłukuje magnez. Okej, badania pokazują, że 400 mg kofeiny, czyli tyle co ma, nie wiem, 6 kaw na przykład, wypłukuje 4 mg magnezu, a w samym espresso macie 25 mg magnezu, więc na dobrą sprawę kawa jest źródłem magnezu i uzupełnia niedobory. Oczywiście możemy tutaj spekulować nad biodostępnością samego magnezu, ale to nie ma zupełnie znaczenia. Jedno jest pewne, kawa nie wypłukuje magnezu, magnez wypłukuje co najwyżej alkohol. Czemu drżą zatem ci powieki i drżą, nie wiem, inne części ciała? Nie te części ciała i czemu na przykład spina ci się łydka, jak chodzisz? Nie przez to, że pijesz kawę, tylko przez to, że po prostu zaniedbujesz sen i masz złą dietę. Drugi mit, czyli ocet jabłkowy zakwasza żołądek. Ile razy piliście ocet jabłkowy albo gdzieś tam słyszeliście, że powinno się pić ocet jabłkowy, bo macie niedokwasotę żołądka, pijcie ocet jabłkowy. No śmieszne jest to, bo ocet jabłkowy jest słabszym kwasem niż w waszym żołądku jest kwas, czyli kwas solny, to trochę tak jakbyście chcieli wlać piwo do wódki, żeby ona miała więcej procent. No sorry, to tak nie działa. Jedyne co to pobudza pracę, żołądek do pracy, ale nic poza tym i oczywiście nie polecam tak naprawdę tego, bo to nie jest do końca bezpieczne, bo jeśli macie jakieś problemy z wrzodami czy coś, możecie się nabawić większych problemów, chociażby lepszym rozwiązaniem będzie woda z cytryną lub jakieś ostre przyprawy, tego typu rzeczy. Mleko UHT jest bezwartościowe. Ile razy słyszeliście, że mleko UHT to jest sama woda z tłuszczem i tam nie ma żadnych witamin i tego typu rzeczy i w ogóle nie warto tego pić. No właśnie, czy tak jest? No oczywiście, że tak nie jest, bo mleko UHT to jest to same mleko, tylko po prostu jest sterylizowane, a nie pasteryzowane i gdyby nie takie procesy, to moglibyście zarazić się na przykład salmonellą, bo byłyby tam bakterie i tak dalej w tym mleku. Oczywiście takie mleko UHT nie będzie smakować jak takie prosto od krowy, to jest pewne, tak? Ale nie można mówić, że tam nie ma witamin czy minerałów, bo mleko UHT ma tyle samo wapnia, białka i tego typu rzeczy, co zwykłe mleko pasteryzowane, ale ma oczywiście tam trochę mniej witamin z grupy B, ale no nie przejmowałbym się tym, bo mleko i tak nie jest źródłem tej witaminy jakimś super, więc śmiało możecie pić. O, to jest ciekawe. Dzisiejsze owoce i warzywa nie mają witamin i minerałów. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że mówią to osoby, które w ogóle ich nie jedzą, tylko wpieprzają fast foody i to jest po prostu śmieszne według mnie. Badania pokazują, że dzisiejsze owoce i warzywa mogą mieć nawet więcej witamin, minerałów niż kiedyś. Oczywiście poszczególne. Niektórych mają mniej, niektórych więcej. Ogólnie ciężko zrobić takie badania, bo kiedyś były gleby po wojnie II wojnie światowej, więc ciężko było zebrać jakieś tam dane dotyczące zawartości tych witamin i tak dalej. Też były inne metody pobierania tych rzeczy. Generalnie nikt wam nie broni wziąć marchewki, iść z nią do laboratorium, zapłacić komuś za oznaczenie danych witamin i sobie zobaczyć, ile tam tego jest. Zobaczycie, że to nie wygląda tak, że tam nic nie ma. A więc no, czemu ludzie tak gadają, że w dzisiejszych czasach owoce i warzywa nie mają minerałów? No nie wiem, czy widzieliście taka grafika, którą w internecie, że tam dzisiejsze właśnie warzywa, owoce nic nie mają w sobie i są to grafiki na podstawie badań wykonanych przez firmy farmaceutyczne, czyli te firmy, które sprzedają wam suplementy witaminowe, minerałowe. Potem wierzycie w to, że musicie łykać jakieś właśnie multiwitaminy po to, żeby dostarczyć ten niedobór. Jak nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, nie? Więc no, według mnie czegoś takiego nie ma, bo badania niezależne nie wykazują czegoś takiego, że kiedyś było lepiej, a teraz nie jest. Dodatkowo weźcie sobie pomyślcie, w tych czasach możecie kupić mango, ananasa i tak dalej. Jak kiedyś jadło się tylko ziemniaki i w ogóle mięso to było wow. No i co? I kiedyś były niedobory tych wszystkich witamin. W dzisiejszych czasach macie wszystko. Idąc dalej, to, że w dzisiejszych czasach nie ma witamin, minerałów w dzisiejszych tam owocach i warzywach, to znaczy, że musimy kupować eko, nie? Kolejna firma, która zyskuje na nas pieniądze. Według mnie w dzisiejszych czasach nie ma czegoś takiego jak eko, przynajmniej nie w takim stopniu, jakim nam się wydaje, bo wszędzie na całym świecie, nieważne gdzie sobie coś ktoś tam posadzi, są zanieczyszczenia w powietrzu, wszystko wnika do gleby i nawet jak ktoś posadzi sobie ogródek eko, a jego sąsiad wali pestycydy i tak dalej, to to przeniknie glebą do tego ogródeczka eko i to nie będzie już eko. Więc czy warto kupować eko? No to trochę takie pytanie, czy warto kupować Mercedesa zamiast Passata 1.9 TDI. Wybór należy do Was. Jak stracie pieniędzmi, oczywiście sobie kupujcie, ale pytanie, czy eko żywność ma więcej witamin i minerałów od zwykłej? No niekoniecznie. Wracając do naszej ukochanej kawy. Czy kawa odwadnia? No nie. Badania pokazują, że musielibyście wypić 500 mg kofeiny albo więcej, żeby was, jak gdyby był efekt odwadniający, a 500 mg kofeiny znajduje się w 6 filiżankach kawy, więc powodzenia. Było dużo badań, gdzie podawano na przykład 300 mg kofeiny codziennie w 4 kawach przez 3 dni, przez kilka tygodni i nie było jakiegoś efektu odwadniającego. Takie coś po prostu nie istnieje. Nasz organizm też toleruje się na kofeinę, więc jeśli ktoś codziennie pije, to nie będzie miał żadnego wpływu. Zostając przy kawie, pewnie nieraz słyszeliście, że kawa rozpuszczalna to nie jest kawa i kawa to musi być tylko mielona albo tam w ziarnach, bo kawa rozpuszczalna w ogóle nie ma kofeiny albo nie ma właściwości prozdrowotnych, ogólnie jest niezdrowa. A co jeśli was zaskoczę, bo kawa rozpuszczalna to jest ta sama kawa co mielona, po prostu ona jest wysuszona, więc to jest taki ekstrakt z tej kawy mielonej i jak się okazuje, kawa rozpuszczalna ma nawet więcej kofeiny i więcej polifenoli i innych właściwości zdrowotnych, innych związków zdrowotnych niż kawa mielona, więc jak widzicie, żyliście całe życie w błędzie. Badania oczywiście linkuję w opisie tego filmu. Mrożone owoce i warzywa są bezwartościowe. No pewnie nieraz też to słyszeliście, że o, lepiej kupować świeże i tak dalej. No nie wiem, jak ja patrzę na te plastikowe truskawki z Biedronki poza sezonem, to nie wiem, czy nie lepiej kupić mrożone. No jak się okazuje, o wiele lepiej, bo świeże warzywa i owoce wcale nie zachowują jakoś dużo minerałów, bo leżąc na półce, one utleniają już witaminę C i tak dalej, więc jak się okazuje, nawet mrożone owoce mogą mieć więcej witaminy C niż te świeże. Jedyne co, to przy warzywach je się blanszuje, czyli poddaje wysokiej temperaturze zaraz przed mrożeniem i tam ubywa wszystkie witaminy termolabilne, z grupy B, witamina C i tak dalej. To wszystko tam jest tego mniej niż w tych świeżych. Są plusy, są minusy, ale nie można mówić, że warzywa i owoce mrożone są bezwartościowe, bo jak się okazuje, mogą być wręcz przeciwnie, lepszym wyborem. Sól himalajska jest zdrowsza od zwykłej. Pewnie nieraz słyszeliście, że sól himalajska, czyli ta różowa, jest zdrowsza od zwykłej, bo jest różowa. No okej, ona jest różowa tylko dlatego, bo ma jakiś tam związek, którego nie ma ta zwykła, ale to nadal jest ta sama substancja, czyli chlorek sodu, fizyki nie zmienicie i tak naprawdę niczym się nie różni. Co z tego, że ona ma 84 pierwiastki, bo oczywiście ma, jeśli twój organizm jest w stanie wykorzystać tylko 24 z nich, bo po co ci na przykład dostarczanie polonu, albo radu, albo rtęci do organizmu, jeśli to nie ma żadnego pożytku, no po co? Dodatkowo sól himalajska, co z tego, że ma te 84 pierwiastki, jeśli to stanowi tylko 3% jej zawartości? Musiałbyś sypnąć kilogram soli na kanapkę, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie. Dodatkowo bym powiedział, że sól himalajska jest mniej zdrowa od zwykłej z prostego względu. W Polsce mamy problem z jodem. Każda sól zwykła będzie jodowana, a w soli himalajskiej nie macie tego jodu zbyt wiele i naprawdę jest dużo mniej niż w zwykłej. Więc w Polsce powiedziałbym, że zwykła sól będzie o wiele, wiele lepsza od himalajskiej, z tego względu, że właśnie zawiera ten jod, którego himalajska nie zawiera. Masło jest zdrowsze od margaryny. No po prostu nie wiem, ile razy już to się zmieniało w przeciągu kilku ostatnich lat, że tam najpierw masło, potem margaryna, potem znowu masło, ale jak to jest tak naprawdę? Kiedyś margaryny trochę inaczej wyglądały niż w dzisiejszych czasach i w tych czasach mówi się, że margaryny zawierają izomery trans. No nie do końca, zależy jeszcze jak. Macie margaryny miękkie, macie margaryny twarde, te twarde zawierają transy, ale miękkie ich już nie zawierają, co możecie sobie zobaczyć w tabelach, które wam również podsyłam i linkuję w opisie tego filmu i linkuję wam też materiał, artykuł napisany przez mojego kolegę na ten temat, więc zapraszam was po prostu do poczytania sobie trochę o tym, ale w skrócie wam powiem, masło ma prawie 2 razy tyle tłuszczu niż taka margaryna miękka w większości przypadków, a dodatkowo masło są to nasycone kwasy tłuszczowe, a margaryna są to nienasycone kwasy tłuszczowe, więc no zalecenia zdrowotne są takie, żeby nasycone ograniczać jednak w diecie. No weźcie pod uwagę, że margaryny naprawdę w tych czasach nie są złe, szczególnie te miękkie, i mogą być nawet lepszą alternatywą niż masło. Mikrofalówka psuje jedzenie. Ile razy słyszeliście, że jak podgrzejecie sobie jedzenie w mikrofalówce, to one potem będzie bezwartościowe? Po prostu większej głupoty nie słyszałem. Same WHO, czyli Organizacja Zdrowia, zaleca, żeby podgrzewać <laughs> w mikrofalówce. Wiecie czemu? W mikrofalówce podgrzewacie coś 2 minuty, a w garnku podgrzewacie coś 10 minut. Przez to, że jest krótszy czas tego podgrzewania, mniejsze, znacznie mniejsze utraty są witamin, minerałów. Dodatkowo w mikrofali nie wytwarzają się żadne związki rakotwórcze, bo nic się nam nie przypala, nie potrzebujemy dodatkowego tłuszczu, tak jak w przypadku na przykład smażenia. GMO to zło. Czy na pewno? No nie do końca, bo w tych czasach jest wszystko GMO. Nie wiem, czy wiecie. Wasze psy, które macie w domu, są rasowe, są GMO. Konie, krowy, kurczaki, to wszystko jest GMO. Nie wiem, czy wiecie, na przykład jarmuż, brokuł, brukselka i tego typu rzeczy, kapusta, to wszystko jest GMO, bo takich warzyw nigdy nie było. Jarmuż na przykład został stworzony krzyżówką genetyczną 500 lat przed naszą erą, czyli już wtedy istniało GMO. I co? I chcesz mi powiedzieć, że jarmuż jest Niezdrowy, bo to jest GMO? No nie do końca. Na przykład, nie wiem czy wiecie, ale GMO, czyli DNA zmodyfikowane, trawi się w naszym układzie pokarmowym i nie ma mowy, żeby to jakoś wpłynęło na nasz organizm. Na przykład nie ma czegoś takiego jak jajka GMO albo twaróg GMO, co ostatnio możemy często zobaczyć na produktach, bo na przykład jak kura zje paszę GMO, to te GMO z tej paszy nie przejdzie do jej układu pokarmowego i nie pójdzie potem do jajka, bo ta kura rozkłada sobie te GMO, te DNA w układzie pokarmowym, więc skąd się wzięło, że GMO jest niezdrowe? Jest coś takiego jak błąd naturalistyczny, czyli ludzie mówią, że jak coś jest nienaturalne, to jest niezdrowe. Okej, to skoro, nie wiem, samochody są nienaturalne, to może chodźcie pieszo, skoro samoloty są nienaturalne, to może zbudujcie tratwę i przepłyńcie sobie tą tratwą do Stanów Zjednoczonych. No słuchajcie, bo po to jest cywilizacja, żeby się rozwijać i więc to, że coś jest nienaturalne, nie znaczy, że coś jest niezdrowe, bo na przykład naturalny jest muchomor i co, zjesz sobie muchomora, bo on jest naturalny i co, będziesz dobrze się po tym czuć? No nie. A na przykład nienaturalna jest medycyna, wszystkie leki są nienaturalne i gdyby nie te leki, to ludzie by umierali w wieku 15 lat, tak jak kiedyś to było, więc no nie mówcie mi, że jak coś jest nienaturalne, to jest niezdrowe, jak coś jest naturalne, to jest ło. Możecie jeść nie wiadomo jakiej ilości, to jest mega, mega super. Szymon, okej, ale jak wszystko jest w dzisiejszych czasach takie fit, fajne i ty mówisz, że w dzisiejszych czasach owoce i warzywa mają tyle samo witamin i że kurczaki to są takie zdrowe i tak dalej, tak nie powiedziałem, to dlaczego tak dużo ludzi choruje w tych czasach na raka, dlaczego tak dużo ludzi w tych czasach ma chorą tarczycę i tego typu rzeczy? Według mnie przez to, że nie dba o sen, a nie dba o sen przez to, że są zestresowani, bo w dzisiejsze czasy są stresujące, jakby nie było, i to się przez kilka lat ciągnie i może na początku tego nie odczuwamy, ale po kilku latach to wychodzi, szczególnie kiedy ktoś nie dba o dietę, je hot dogi, je innego typu dziadostwa, więc według mnie dlatego ludzie chorują. Oczywiście nie można generalizować, bo to jest też genetycznie uwarunkowane i tego typu rzeczy, no niestety tak jest. I wszyscy ludzie, którzy mówią, że w dzisiejszych czasach w owocach, warzywach nie ma tyle witamin, minerałów i przez to jest tyle chorób, to są ci sami ludzie, którzy w ogóle nie dbają o swoje zdrowie, jedzą fast foody, nie dbają o podstawy i po prostu próbują się jakoś usprawiedliwić. To jest tak samo trochę jak w szkole, nie? Woleliśmy narzekać na nauczycieli zamiast się uczyć i ściągaliśmy. To samo w dzisiejszych czasach. Zamiast dbać o dietę, to wolimy narzekać na to, że dzisiejsze produkty są niezdrowe i wolimy sięgnąć po jakiś suplement, czyli wiecie, szybko. Chciałem ten film nagrać przede wszystkim dlatego, żebyście nie myśleli, że w dzisiejszych czasach jest tak źle, że wszystko was zabija, bo tak nie jest, okej? Tak nie jest. Cywilizacja postępuje, czasy będą się zmieniać, GMO będzie, ale to nie znaczy, że to jest złe, bo według mnie nie jest, bo gdyby na przykład nie było GMO, to ludzie w tych czasach by głodowali, bo nie mielibyśmy tyle pokarmu, ile jest ludzi na świecie, więc trzeba się rozwijać, trzeba iść do przodu i trzeba się po prostu z tym liczyć i dbać o swoje zdrowie na tyle, ile jesteśmy w stanie, jeść warzywa, jeść owoce, a nie narzekać, że ta mikrofala psuje jedzenie, bo wcale tak nie jest. No i to by było na tyle. Zapraszam was jeszcze na mojego Instagrama Simonte, gdzie codziennie wrzucam coś, co jem, jak trenuję, więc myślę, że może wam się to przydać. Zapraszam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i co? I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i siemano!